Książę Harry nie pogodzi się z rodziną? Uciekł z kraju zaraz po koronacji. Koronacja Karola III była okazją do spotkania brytyjskiej rodziny królewskiej z księciem Harrym. Niestety okazało się, że oficjalna uroczystość prawdopodobnie nie pomoże. Harry zdenerwował się na rodzinę. Kulisy pobytu księcia w Wielkiej Brytanii. Książę Harry miał spędzić w Wielkiej Brytanii tylko dobę. Na noc zatrzymał się w wyjątkowym dla siebie miejscu i prawdopodobnie po raz ostatnim skorzystał z sypialni we Frogmore Cottage. Rezydencję podarowała mu w prezencie ślubnym sama królowa Elżbieta II. Niestety po opublikowaniu jego biografii Spare, Karol III zdecydował się odebrać mu Frogmore Cottage, tłumacząc, że nie zamierza utrzymywać nieoficjalnych członków rodziny królewskiej. Rezydencja miała przejść w ręce skompromitowanego księcia Andrzeja, jednak teraz mówi się, że zamieszka tam jedna z jego córek. Na tym jednak nie skończyły się nieprzyjemności pobytu Harry'ego w Wielkiej Brytanii. Księciu miało się bowiem nie spodobać to, jak został potraktowany podczas koronacji. Książę Harry szybko opuścił Wielką Brytanię. Wrócił do rodziny zaraz po koronacji. Rodzina królewska po uroczystości udała się do pałacu Buckingham na specjalny lunch. Nie uczestniczył jednak w nim książę Harry. Nie miał on szansy na pogawędkę z pozostałymi royalsami. Podobno starczyło mu czasu jedynie na niezobowiązującą rozmowę z księżniczką Anną i księżniczką Eugenią.
Daily Mail przekonuje, że książę otrzymał zaproszenie na rodzinny obiad, lecz nie zdecydował się z niego skorzystać. Dziennikarze Mirror donoszą, że zaraz po koronacji Harry udał się na lotnisko. Ponoć błyskawicznie wyjechał z Londynu, a zaledwie godzinę po zakończeniu ceremonii samochód księcia widziano już na Heathrow. Pośpiech Harry'ego jest jednak zrozumiały. Chciał on bowiem uczestniczyć w imprezie na cześć swojego syna, Archiego. Urodziny chłopca przypadały właśnie w dniu koronacji Karola III. Myślicie, że jeszcze kiedyś relacje księcia Harry'ego z rodziną ulegną poprawie? Kropka.